No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowo, bo będziemy sobie robić takie swego rodzaju wędkarskie wyzwanie, a mianowicie będziemy łowić na miejscu znalezionym na mapach Google. Jakiś czas temu widziałem taki film na zagranicznym YouTubie, więc uznałem, że fajnie i ciekawie by było zrobić coś takiego tutaj u siebie w Polsce, bo w sumie możemy znaleźć jakieś ciekawe miejsce do łowienia, gdzie będą jakieś ciekawe ryby i może to być dosyć interesujące do oglądania, więc, więc w sumie uznałem, że można by spróbować. Więc zacznijmy od znalezienia jakiegoś miejsca do łowienia na mapach.
A few moments later.
Jakaś taka niewielka rzeczka. Chociaż może ona się wydawać, że jest tylko niewielka, ale coś znaleźliśmy. Zobaczę, jaki będzie widok z satelity. Hmm, czy ona jest jakaś mała? No niekoniecznie. Ale no dobra, to jest jakoś trzy cztery kilometry stąd, więc ja wsiadam na rower i tam w sumie jedziemy. No, zorientowałem się w sumie, że nie mam żadnej przynęty na spławik, więc zatrzymałem się w jakimś sklepie po drodze i kupiłem chleb tostowy. Mam też jeszcze wędkę na spinning, ale w sumie nie wiadomo, czy na spinning by coś wpadło, więc, więc dobrze, że gdzieś się udało kupić tutaj chleb. No to jedziemy dalej. Dalej pójdziemy na nogach, ale no już jesteśmy blisko. Więc jesteśmy w jakimś takim miejscu, tylko to nie przypomina rzeki, tylko bardziej bagno. Jest tu bardzo czysta woda, ale jest tu jednak za płytko. Tak do trzydziestu centymetrów wody. Może przejdziemy gdzieś trochę dalej.
No tak średnio to rzekę przypomina, bardziej rozlewisko. Ale na mapie widać ewidentnie rzekę. Tak to wygląda, takie bagno. Tylko że nasz cel podróży jest gdzieś w tamtych krzakach. Na pewno nie jest to. Więc spróbujemy tam jakoś dotrzeć. Dobra, jesteśmy w jakimś lesie, ale to już jest po drugiej stronie. I ta rzeczka jest gdzieś tam. Boję się, że z tej strony też będzie jakieś bagno. A ja nie mam woderów. A naprawdę chcę tam połowić, bo jak się rozejrzałem, to to po prostu genialnie wygląda. I to mogą być naprawdę fajne ryby. Jakieś klenie, okonie. No generalnie jakieś fajne rybki. Chyba nam się udało dojść. Czy to jest to, czego szukamy? O tak. To tego szukamy. Tak średnio tutaj z zarzucaniem. Ale no mamy tą rzeczkę. To jest tu. Strasznie dużo mułu tutaj jest jakiegoś. Bardziej to jest rów niż rzeka. Ale no przyznajcie, że fajnie to wygląda. Tam jest takie wielkie bagno. A tam się chyba coś spławiło, się wydaje. Nie wiem, czy tutaj chcemy próbować łowić, czy może gdzieś tam dalej. Bo tutaj na spinning na pewno nie spróbujemy. A tu mogą być w sumie jakieś klenie. Może na jakichś bardziej czystych odcinkach, czy bardziej płynących. Tak, tam się spławiła jakaś ryba. Tam pod drzewem. No nie ma szans, że tam zarzucimy. Ale spróbujemy gdzieś trochę dalej przejść. Słuchajcie, chyba znalazłem fajne miejsce do połowienia. O tak, tam się albo spławiła jakaś ryba, albo żaba, czy coś takiego. Więc może nie będziemy jakoś głośno podchodzić. Ale no bajecznie to wygląda. Tu jest generalnie, jak to obchodziłem, to tu jest takie wielkie, wielkie bagno. I tu jest ta właśnie mała rzeczka po tej stronie. Więc no, dziwne by było, jakby tu nie było żadnych ryb. Ale no chyba tam się właśnie coś spławia. Coś malutkiego, ale jak są małe rybki, to powinny być duże. Więc możemy spróbować tu jakoś dojść. Chyba żebym tutaj się rozłożył i będziemy po cichu podchodzić do tej rzeczki. Bo ewidentnie tam są jakieś rybki. Słuchajcie, tego raczej nie będzie widać, na sto procent nie będzie widać. Właściwie już jej nie ma, ale tam płynęła jakaś rybka. Najprawdopodobniej to była bardzo niewielka wzdręga. Dosłownie taka, więc są tu jakieś ryby, to najważniejsze.
Jednak zanim zarzucę wędkę, spróbuję tutaj wrzucić no takie dwie, dwa niewielkie kawałki chleba. Zobaczymy, czy jakaś rybka się tym zainteresuje. Próbuję jakoś po cichu podejść i tam wrzucić. Domyślam się, że w takim miejscu te ryby są ekstremalnie płochliwe. Jednak myślę, że nie za często widzą, widzą tutaj ludzi. Podejdźmy jakoś po cichu, może trochę z innej strony. O, i rzucimy tam trochę chleba. Zobaczymy, czy coś się tym zainteresuje, coś tu zacznie jeść. Na początek spróbuję połowić na spławik. Zobaczymy, jak rybki będą się łowić na spławik. Mam też spinning. Na spinning też myślę w połowie w tym miejscu, bo tam dalej jest fajne miejsce, żeby stanąć i tak wzdłuż obrzucać tą rzeczkę. Kto wie, może tu są jakieś klenie lub okonie. Mam przynęty na ten i na ten gatunek, więc powinno być ok. Teraz wystarczy bardzo po cichu zarzucić gdzieś na środek tej rzeczki. O, cichutko tu zza drzewa, żeby nie spłoszyć tu ryb. O, idealnie. Idealnie. I czekamy na jakieś branie. Słuchajcie, było pierwsze branie. Niestety to były tylko takie pojedyncze pyknięcia, ale wiemy, że są tu jakieś rybki, które żerują i może uda je się złowić. Naprawdę, naprawdę fajnie. Wędka jest zarzucona tylko chwilę, więc to dobrze prosperuje. Więc naprawdę może się coś dzisiaj złowić. Generalnie poza tymi paroma braniami na spławik, tak średnio się łowi na ten spławik. Nie wiem, czy to przez to, że mm, wstałem parę razy i mogły te ryby się spłoszyć, więc spróbuję coś złowić na spinning, a jak się nie uda, to pójdziemy jeszcze w inne miejsce. Generalnie to tutaj przed nami jest masa fajnych miejsc, ale bez woderów się tam nie, nie uda połowić. Więc jak nie połowimy w jakimś innym miejscu, tak normalnie, to po prostu wrócę do domu po wodery i byśmy z woderami próbowali znaleźć jakieś ryby. O, chyba była ryba, ale się spięła niestety. Jeszcze taka krótka sprawa, a mianowicie chciałem Wam powiedzieć o promocji, która obecnie trwa na sklep wędkarski kropka p l. Dokładnie chodzi o promocję, w której każdy, kto chce, może dostać kołowrotek, na przykład firmy Savage Gear, całkowicie za darmo. Tak naprawdę wystarczy, że znajdziecie kołowrotek, który chcecie kupić i obejmuje go ta cała promocja. Następnie dodacie go do koszyka, później wejdziecie w swój koszyk, dodacie jeszcze jeden ten sam kołowrotek i automatycznie powinna Wam się naliczyć zniżka. Z tych całych zakupów możecie zaoszczędzić jeszcze trochę kasy. Wystarczy, że użyjecie kodu LIFEFISHING i dostaniecie kolejną zniżkę, tym razem o pięć procent.
Więc słuchajcie, nie nagrałem tego, ale jest pierwsza ryba. Jest to taki niewielki okonek. No, są tu jakieś ryby. Jest to niewielki okoń, ale rybka jest. Więc zobaczcie, mamy pierwszego okonia. Właściwie to pierwszą rybę z tej rzeczki na spinning. On niech już tu ucieka. Więc no, jakieś ryby tutaj są, jak widać. Na spławik nic nie brało, to uznałem, że zarzucę na spinning i parę rzutów i jest pierwsza rybka. Naprawdę fajnie. Jak są takie okonki, to myślę, że są jeszcze sporo większe, więc ja łowię dalej. Rzuciłem jeszcze parę razy na ten spinning i nic nie wzięło, więc o, właśnie się jakaś ryba tu spławiła. Więc myślę, że najwyższa pora iść z tej miejscówki, gdzieś, gdzie będzie może się łowiło trochę lepiej. Najważniejsze, że coś się tutaj udało złowić, ale my idziemy dalej. A więc to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Udało się zrobić to wyzwanie, udało nam się pojechać na wcześniej znalezione miejsce i złowić jakąś rybę. Wprawdzie był to tylko mały okoń, ale to myślę, że to miejsce ma potencjał, ponieważ są tam naprawdę fajne, ale niestety dla mnie teraz niedostępne odcinki. Brały jakieś rybki na spławik, na spinning miałem dwa brania, no i jedna rybka wpadła. Jeśli chcecie, żebym przyszedł na tą rzeczkę jeszcze raz, tylko wziął ze sobą wodery i jakoś się dogramolił do tamtych najlepszych miejscówek, to dajcie znać w komentarzach. Nie było dzisiaj jakiegoś szału, jeśli chodzi o ryby, ale myślę, że taka fajna, przyjemna wędkarska przygoda. Więc do usłyszenia do następnego odcinka i siema!